Cześć, moi mili, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Tym razem będziemy sobie podróżować, ale akurat nie w tym kierunku, tam, lecz tam. Czyli musiałbym iść bardziej w tamtym kierunku, okej. Miejmy nadzieję, że widoczność pozostanie taka, jaka jest aktualnie, bo nie chciałbym za bardzo tutaj próbować szukać ścieżki. Chociaż tu to w ogóle bym się nie zdziwił jeszcze, jakby mi jakiś smok wyleciał, więc wszystko jest możliwe na tej bezkresnej polanie śnieżnych pustkowi. Chociaż czy ja wiem, czy tu cokolwiek będzie do zbierania? O, moi ulubieńcy. Nie, dobra. Aha. Czaję bazę. Krwawy szlachcic dokonuje najazdu. Super. Kaptur krwawego szlachcica, szata krwawego szlachcica i przepastka. Okej. Kaptur krwawego szlachcica tutaj jest. Ma wszystko gorsze. Zwiększa PS-y o 8. No ale tak to trochę beznadziejne to jest. Taki kawałek szmatki tak naprawdę i nic więcej. Nie przypuszczałbym, że ktoś taki w ogóle nas tutaj może zaatakować. Wiecie, no to jest miejsce jak każde inne tak naprawdę. Ale okej, tu w tych ruinach niczego nie ma, więc... Oho. Coś tam mamy? Mauzoleum? Tak jest. Ale jakieś dziwne to mauzoleum. Tak generalnie trochę prowadzi ostrzał na mnie. Łożysz w mordę, jak przycina.
Łopanie. Dobra, powiem tak. Nie warto z nimi póki co walczyć. A, posąg Mariki jest to bardzo dobrze. Po prostu trzeba przelecieć to do tego mauzoleum, podciąć go i wszystko będzie tacy. And everything will be okay, my friend. Tylko trochę nie podoba mi się. Akurat nie lampę masz załączać. Nie przypuszczałem w ogóle, że w takich momentach ta gra będzie tak ciąć. Dobra, zebrane. Ups. No właśnie tak myślałem, że się to skończy. Nie mogłem niestety za bardzo przyspieszyć w jego <laughs> kierunku. Znaczy od niego. No ale trudno. Jak widać, takie momenty lubią się mścić. No dobra, teraz akurat nam już nic nie stoi na przeszkodzie. To nie zmienia faktu, że straszliwie to tnie tutaj. Wow! Geronimo! Dobra. Najpierw warunki. O! Niewiele brakowało. Aha. I on takim pojedynczym krokiem mnie zabił, tak? Ej, ja pierniczę. To jest masakra jakaś. Mam problemy z ubiciem w ogóle mauzoleum. O cholerę chodzi. Ech, no dobra.
Podejdźmy do sytuacji raz jeszcze. Jakim cudem ja tu oberwałem? Serio? Kolega jest bardzo, że tak powiem, ruchliwy. Dobra. Mamy przy okazji w ogóle jakiś kościół jeszcze. Nie, apostackie ruiny. W sumie łatwiej było po prostu wziąć sobie tutaj... Łatwiej było wziąć sobie po prostu tutaj i ogarnąć ten punkt. Srebrna lustrzana tarcza. No tu ktoś jest, ale nie mogę z nim ani porozmawiać, ani nic. Zaatakować też nie mogę. No dobra. No ja to mam w zwyczaju wszystkich zabijać, nie to wiecie. Ale ciekawe, czemu nie mogę zabijać, skoro tak naprawdę już prawie koniec gry mam. No i dobra, możemy sobie powielić jakiś wizerunek. Ja bym sobie może tą właśnie bogini zgnilizny wziął. Po to, żeby wziąć sobie ten jej miecz. Dobra, kroczące mauzoleum mamy za sobą. Mamy za sobą też ten kościół, w którym ktoś sobie spoczywa. Nie do końca wiedząc kto. Pewnie ma to związek z jakimś zadaniem. Teraz mógłbym sobie właśnie tutaj odebrać Moc z wizerunku i właśnie to. Nie możemy dotknąć palców. No i dobra, i teraz powiedzmy, że chciałbym sobie ulepszyć tą katankę. Wzmocnij oręż i... Teraz pytanie brzmi, gdzie ona... Gdzie ta katanka jest? Tutaj. A, potrzebne są dodatkowe ponury kamień na jedynce. Ona zadaje obrażenia od krwawienia, więc dlatego też chciałbym sobie spróbować, bo to krwawienie jest takie dosyć uniwersalne. Zobaczyłbym sobie, jak to po prostu wygląda, tylko jeszcze jedną rzecz bym zobaczył. A, dobra, w sumie tutaj będę miał to napisane. Posiadane 0. Posiadane 0. No i tu posiadane mam już. No i okej. Spróbujmy sobie tą katankę ulepszyć od pani Maleni. Ewentualnie jeszcze zostaje ulepszenie właśnie tego kła wasalnego rycerza. Róg wysłannika, dynamiczna buława noksów. Dobra, gdzie to było? Na katanach, czyli... O, jeszcze to tutaj jest. Czarny topór gargulca. Tutaj jest ten zgniły młot wojenny. Czaszkowy świecznik. Berło pożeracza. No, dużo tych broni jest. Powoduje nagromadzenie szkarłatnej zgnilizny i dosyć tego sporo jest, 75 aż. Wielki smoczy pazur. Od błyskawic znowu zadaje.
Tu mamy niszczyciela olbrzymów. Z tym też pamiętam, że ludzie biegali. Ale dobra, my się mamy skupić na tych katankach, a one są... Ej, czemu ich nie mogę znaleźć? Tutaj jest. No i zadaje całkiem sporo. Od zręczności ma głównie przelicznik. Ale zadaje tylko 280, 269 jak na razie. Natomiast jeśli chodzi o właśnie kieł wasalnego rycerza, to mamy 325. Spróbowałbym sobie założyć tą broń. Całkiem długa ta szpada, że tak powiem. Dobra, i teraz przenieśmy się oczywiście z powrotem do tego kościoła. Wezmę sobie w dwie ręce i zobaczymy w ogóle, co za zdolność jeszcze specjalną ma ta broń. A tu nie wezmę. Przecież to jest bezpieczna lokacja. O. Okej. I teraz tak, status. Oj, 536 tylko. No ale to jest całkiem potężne, więc całkiem konkretnie. Nie da się ukryć. Ale jednak mimo wszystko ja zostaję przy swojej broni. No jeszcze ewentualnie to jest też. Tylko że to jest tak do potęgi n tej, że tak powiem, ciężka broń. W ogóle 850, 893 chyba tam były obrażeń. A jak sobie wezmę to, no to mam 950, więc wszystko jasne. Dobra, trochę żeśmy tutaj popróbowali rzeczy. Wizerunek sobie powieliłem. Teraz to ja bym sobie zeskoczył. Coś tam jest w ogóle. A, bo to jest w ogóle to miasto chyba. Teraz to ja bym sobie zszedł na dół i przebiegł tą zamarzniętą właśnie tutaj zamarzniętym jeziorkiem.
Okej, tutaj jest napisane, żeby w nocy w ogóle przyjść. Możemy tak zrobić, bo odcinek trwa raptem 16 minut, więc fajnie byłoby coś tutaj jeszcze ubić. Mam nadzieję tylko, że nie będą się tam jakieś dzikie rzeczy odwalać. Odpoczynek do zmroku. Pewnie jakiś ptak śmierci będzie, czy nie wiem, coś takiego. Dobra, to może od razu sobie tego użyję. Ciekawe, czy będę mógł w ogóle przywołać swój tak jakby obraz. Dobra. Nie, nie mogę. Ajajaj. Po całości to zwaliłem teraz. Ale wiecie, co mnie najbardziej irytuje? To, że mi to auto namierzanie jest zwalone cały czas. Zmienia przeciwnika. Ale dobra, nie można nikogo przywołać. Także spoko luzik. Możemy sobie od razu tą tarczkę tutaj wykorzystać. A, Boże święty, co ja robię? Dobra. Przecież tam się w nocy idzie. Nie było tematu. Dobra.
Ups. Dobra. Aha, no tak. O tym zapomniałem akurat. Że on ma ten spieprzony atak, który zabiera wszystkie dosłownie, jakie są punkty życia. No co z tego, że człowiek ma tych punktów 1500, skoro on se zadaje za 85 tysięcy, tak przykładowo mówiąc, nie? Ja pierniczę, ale beznadzieja. Dobra, jak on się cofie i wydziera, to trzeba się cofać, uciekać, cokolwiek. O ile oczywiście ma się możliwość. Odpocznę sobie od razu do nocy w sumie. No, ten ptakeł nie jest jakoś super ciężki aktualnie.
Ja akurat nie chciałem, żebyś tego używał, ziomuś. A, no tak. Aha. No, zarąbiście, nie? Jak zwykle musiałem trafić w jakiś zwalony kamień, który oczywiście mnie zablokuje. Masakra po prostu. Uwielbiam takich bossów. Dobra. Nie pozostajmy dłużni temu ptaku śmierci.
A, run nie zebrałeś, nie? Bo po co? Aha. O, proszę. Aha, i on se... No i dobra. 264 tysiące. Ulala. To już są konkretne cyfry z tego, co widzę. Ogółem, żeby się tutaj nie przejechać, to sobie wrócę może tutaj. Wrócę sobie tutaj do apostackich ruin. Sobie odpocznę, żeby sobie zwiększyć ten poziom, chociaż braknie mi tam troszeczkę chyba. O, siła już też 2 daje, ok. Na drugi poziom nam nie starczy. Ale to zaraz sobie to zmienimy. Zrobimy sobie wyposażenie, nie wyposażenie, ekwipunek. I walniemy sobie tutaj coś z tych runów. Ile mi potrzeba? 181, jeszcze 11 tysięcy jest potrzebne. No, to akurat w sumie będzie. Dobra, co teraz sobie zwiększymy? Siła też już teraz plus 2 daje, ok.
Dobra, pozwiększam sobie teraz tą siłę na odmianę, chociaż miałem tam w co innego iść. Dobra, i w tym momencie zakończymy sobie odcinek. W kolejnym ruszymy sobie gdzieś tym pasmem tutaj, którego jeszcze nie odkryliśmy. Tu widzę w ogóle, że jakieś też w sumie mamy drzewo. Tu też jest drzewo. To ja tego nie odkryłem? No, całkiem możliwe. No i przedostaniemy się do kolejnych segmentów, jakichś tam powiedzmy katakumb czy czegoś tego typu. No i później oczywiście dalej. Dzięki za uwagę i do zobaczyska.